I zobaczymy, czy streamuje, czy, czy jesteśmy w ogóle gotowi na streama? Czy to się dzieje, proszę Państwa? Czy Kaczor nauczy się streamować? Czy Kaczor przejdzie do historii i zostanie streamerem? Eee, no to tak, podsyłajcie. O, jest. Czemu bez nazwy, dzbanie? Czemu ty jesteś takim dzbanem? Nie wiem, co wy widzicie teraz. E, um, naprawdę nie wiem. E, dobra. To lecimy, guys. Za chwilę dosłownie lecimy. I będzie fajnie, co? Za chwilę dosłownie lecimy. <laughs> Nie wnikać w odgłosy w tle. <laughs> Kaczor próbujący być pro streamerem też Kaczor. Um, no tak, no. Kariera Kaczora. Kariera Kaczora. To jest coś pięknego. Napiszcie, które mikro wybrać. Pierwsze czy drugie? Pisać, które mikro wybrać? Um, ja je wybiorę w sumie. Um. Czat, te mikro? Nie no, czat. Te mikro? Te mikro, nie? Nie no, czat. Te mikro? Te mikro, nie? A jak? Te mikro. Tylko będzie mi rodzina słuchać. Piszcie pomysły, co można tu przejrzeć. Co tu byśmy mogli przejrzeć i zobaczyć na tym śmiesznym YouTubie. Pisać pomysłami, bo o... Ja nie mam pomysłu. E, w sumie można by było e, cokolwiek wymyśleć. Ale jestem za leniwy. Wymyślał. W ogóle cztery osoby. A ja cringe'uję. Cztery osoby, ja cringe'uję. Um, Kaczor jest za głupi, by powiem cokolwiek. Um, Ej, bo w ogóle wy to widzicie. Ale tego chyba już nie widzicie, co? Czyli wy widzicie to tylko. Dobra. Cieszy mnie to bardzo. A nie będę ukrywał. Piszcie, co oglądać, macie na czacie. A jakby... Gdyby mi rodzina nie wchodziła, to by było fajnie. Ale że oni mi wchodzą, to dobra. Co to? O! Patrzcie, co mi się pierwsze w ogóle wyświetla. To dobra. Co jest? O! On pokazuje to, co my. O M G. A tu coś mamy. On pokazuje to, co my. Dobra. Pisać co? Kurde. Jest tyle ludzi, a nikt nie napisze co. A, bym coś puścił, ale... Wiem co! Wy śpicie jeszcze, tak? Lecimy!
Szczerze, jest jakiś filmik, czy jest pierdolony na ten temat? Gdzie to można zobaczyć niby? Jest filmik na wykopie. Idę zobaczyć. Wykop, co trzeba wpisać? Tak, ukośnik Natsu.
Gdzie ty mi reklamę będzie robił?
No, no są... No wiesz, by nie o co chodzi, nie? Że to, to nie jest coś, koło czego można przejść obojętnie. Oczy faktycznie... Inaczej, jeśli ktoś by mi, jeśli ktoś by mi zadał pytanie, czy to jest ona, to bym powiedział, że to nie jest ona. Już abstrahując od tego, że, że mam jakieś wyobrażenie na zasadzie nie, ona tak nie mogła robić, bo, bo każdy mógł kurwa różne rzeczy robić, ale no jest inna z twarzy, ale też biorąc poprawkę, że jeśli wideo ma kilka lat, to, to się mogło wydarzyć coś takiego, że po prostu wszyscy się zmieniają, nie? No ja bym, powie- ja bym powiedział, że to nie ona, nie? No i przede wszystkim cycki za małe. Aha, dobra, ale to już, to już została znaleziona dziewczyna, która...
Nie, no to co powiedział na końcu przede wszystkim mm, za małe. Titelsy. Nitro ona, co ciąg dalszy. Aha.
<laughs>
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Pytacie bardzo dużo mnie o aferę kamerkową i również widzę na YouTubie pojawiają się szoty, jak wczoraj grałem w szachy. Yy, bo ja grałem w szachy ogólnie jak na live'ie, jak cała ta drama się zaczynała. Niekrótko później ja streama kończyłem, bo miałem zamiar gdzieś jechać rano, więc musiałem iść spać. I w tamtym momencie jeszcze nie było do końca mm, wiadomo, czy to rzeczywiście była ta dziewczyna, o którą teraz posądzacie o to, tak? Czyli Natalia. No, ja tam w sumie mówię, że w sumie to nie wiadomo, czy ona, czy coś i teraz ludzie mówią, a jak nie wiadomo, jak sama powiedziała, że to ona. W tamtym moment, na tamten moment były jakieś zdjęcia, jeszcze nie było jakichś porównań telefonów, wiecie, no nie było, no przede wszystkim nie było się, nie było tak zwanego przyznania do winy. No ale dobra, znajdujemy się teraz w takiej, taka jest rzeczywistość, że wyszło,
Że na co wydasz, y, sobie wysyła y, detailsy i, i, i B.
no już nie dało się powiedzieć, siema to nie ja. Powiedziała siema to ja, yy, trudny okres w życiu, jakieś tam inne rzeczy. Znajdą się osoby,
Wiesz co, prowincji świata może już nie być, ale dużo widzów je bardzo lubi i może kiedyś powrócą, teoretycznie.
wiadomo, zawsze się znajdują osoby, które mówią, okej, spoko, rozumiem cię, a z drugiej strony zawsze znajdzie się ktoś, kto powie,
I mam też pomysł na prowincję, że wy będziecie robić własne prowincje i że to wy będziecie mówić, co się dzieje w takiej prowincji i myślę, że to będzie naprawdę na plus.
nieważne co by się nie działo, nigdy nie można zrobić tego i tego i tamtego, jakaś godność dziewczyno. A co ja o tym sądzę? A ja sądzę o tym, znaczy zacznijmy od tego, że ja nie jestem jakoś specjalnie zdziwiony i to nie jest dlatego, że ja kogoś podejrzewałem o coś takiego, tylko no, no tak świat wygląda, nie?
Kiedy będzie? Znaczy, ja tego tak do końca nie wiem, ale może za tydzień zaczniemy jakąś serię.
A to czy się z tym zgadzam, czy się nie zgadzam, to są osobna para kaloszy. Nie zapominajmy, że przez, dla, dla wielu nastolatek, ogólnie kobiet, nawet mężczyzn, idolkami były, idolkami były Marta Linkiewicz, czy wcześniej Paris Hilton, czy Kim Kardashian i one też, że tak powiem, karierę z wysokiego C jak kok zaczęły.
Mam nadzieję.
Więc dziwić, dziwić mnie to nie dziwi. Więc dziwić mnie nie dziwi, że jakaś osoba, która jest znana, ma jakąś tam przy-, przeszłość, czy osoba, która działa na YouTubie, takim czymś się trudniła. Nie dziwi mnie to,
Słychać mnie.
ale to konkretnie mnie dziwi, że akurat, że akurat Natsu jest tą, jest tą osobą.
Jakby...
No, jest, jest to dziwne. Jest to dziwne. Mógłbym się jeszcze tutaj na ten temat
Właśnie, kurde, coś, coś się nie robi, wiecie co?
trochę szerzej wypowiedzieć. Trochę szerzej wypowiedzieć, ale wydaje mi się, że ona ma już wystarczająco. Ona ma już wystarczająco y, obecnie na głowie. Wystarczająco na pewno jest jej wstyd. Jest jej pewnie głupio. Ym, wydaje mi się, że nie muszę być kolejną osobą, która y, przychodzi i odniesie się do jakiejś wypowiedzi. Jest jak jest. Jest jak jest. Ja na pewno uważam, nie wiem w jakim stejcie życiowym była te cztery lata temu, yy, bo ja ją dosyć niedawno ogólnie poznałem.
Właśnie zapomniałam dać donate chwilę. Um,
Nie wiem jaka była kiedyś, ale mogę wam powiedzieć, że, że teraz jest w porządku. No, jest sobą. Jest osobą. Ja zazwyczaj tak jak zanim kogoś poznam, to szacuję jaka ta osoba będzie i bardzo rzadko się mylę, a tutaj się zaskoczyłem, bo, bo, bo że tak powiem, nie tyle sprostała tej wizji jest git, tylko nawet ją, nawet ją kilkukrotnie yy, poprawiła yy, i tyle.
kurde. Um, ja na chwilę wam y,
Więc no, ja tak, ja tak jak mówiłem, no ja, ja się zadaję z osobami, które, które wiecie, które tu różne rzeczy robią.
usunę obraz, ale tylko na chwilę.
Jeden, kurwa, nie wiem, handluje marihuaną, drugi kiedyś ukradł samochód, trzeci siedział za pobicie.
Y,
Ehm, że różne grzeszki ludzie popełnili, więc ja akurat jestem osobą, która jest w stanie, jest w stanie, no, jeśli ta osoba rzeczywiście się zmieniła, jest w stanie się, no po prostu nie patrzeć na to, tak? I z tym, że jeszcze porównując do tamtych porównań, nie, nie chodziło mi o to, że, bo w sumie za bardzo się skupiłem na tym, że było łamane prawo, tak? No bo czy sprzedaż narkotyków, czy jakieś pobicia to jest łamanie prawa. Bardziej mi chodziło, że czasami niektóre z tych czynów są moralnie nieakceptowalne, więc może też złe przykłady podałem. No, no być może jest to... <laughs> Te camgirl, być może one są, no nie jest jakieś, wiecie, moja córka będzie adwokatem, moja będzie lekarzem, moja będzie na kam... Może nie jest to wyśniona praca, tak, o której w młodości wszyscy marzą, ale koniec końców ewentualnie to, wiesz, krzywdę się wyrządza, nie wiem.
no to tak, e, ja osobiście czat e, nie wiem kiedy. Jakby z własnych prowincji nie będzie, ale e, bo Jakby będziemy robić historię świata i uznałem, że na przykład zrobimy coś takiego, że Polska przejmie jakiś tam kawałek, ale to też chcę zrobić takie realistyczne, jak ktoś mi na przykład napisze Polska przejmie całe Niemcy, no to to jest wiadomo, że nierealistyczne, więc po prostu jakiś kawałek ewentualnie, więc dobra. Więc możecie mi podsyłać filmy, ja nagram jakiś wstęp może jutro w weekend, może będę miał czas, a teraz yy, lecicie z filmem.
Nie wiem, sobie, może jakąś psychiczną yy, i, i tyle. Nikogo się nie krzywdzi tym, że ktoś w taki sposób pracuje, nie? I na koniec jeszcze jedną rzecz chciałem powiedzieć. Starałem się być najbardziej neutralny jak mogę, yy, ale ja ją kurwa lubię. No, nie będę mówił, że, że jej nie lubię, że, że nie jest znajomą i podejrzewam, że jakbym jej nie znał, to bym się bardziej szorstko na ten temat mm, wypowiedział. No ale to pamiętajcie, że też y, punkt widzenia bardzo często zależy od punktu
Dobra, piszcie co, co chcecie, co, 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 co chcecie. Będzie, no czekajcie, będzie taki film yy, i pod nim napiszę, że piszcie propozycje do właśnie prowincji i tam zaczniecie pisać propozycje, co się stanie. Myślę, że pierwszy odcinek y, też trochę sam będę dodawał, bo wiadomo, że ten odcinek byłby za krótki, ale myślę, że tak odcinki pięciominutowe z tego będą git. Y, tak wlatywały dwa razy w tygodniu. To będzie już tylko opcja. Też nie chcę zapominać o Minecrafcie, yy, którego gram yy, i z tego robię content. Yy, ostatnio właśnie tylko Minecraft leci, jakby nie patrzeć. Yy, odcinki są raz na miesiąc, więc yy, no, mam czasem jeszcze D S J, którego pucharu nigdy nie kończę, ale nie powiem, że yy, z prowincji mam najlepsze wyświetlenia i owe prowincje mi się yy, najbardziej wyświetlają, opłacają. Yy, tak, mam TikToka, ale osobiście yy, tam obserwuję tylko znajomych. Ale no, jak masz tam jakoś coś, to mogę zobaczyć, bo mam w sumie zapasowe konto, to na zapasowym wejdę. Yy, ale mam nawet dwa konta na nim. Zapasowe, takie, którym yy, nic nie wrzucam i w sumie takie, które wrzucam, ale bez potrzeby. Tylko dla znajomych.
Elo, podłoga, witam. Hopsa seniorita. Okej.
Figi z beretą, liczę dinero. Nie potrzebuję faceta, żeby robić sos. Każdy mój dzień to Met Gala, ej, czerwony dywan jak polo. Ten ty w środku tak toxic, jakby się zamienił z Pandorą. Gorące jak Tijuana, ej, hasta la vista mañana. Każda
Ty kurwo jebana! H w języku hiszpańskim jest nieme, kurwa! Jest nieme! Widzisz H? Ignorujesz, kurwa, tak jakby tam... Wyobraź sobie, że H to jest mózg Moniki! Nie istnieje, kurwa, nie istnieje!
Okay. Ja. Najlepsza rzecz na polskim YouTubie. Um, e, pisać coś, to puści czat. O!
Od dawna. Włożyłyśmy w niego mnóstwo serca. Kosztował nas naprawdę dużo pracy i dużo stresu. Na pewno będzie.
Dobra, muszę tam piosenkę posłuchać. Teamix.
W ogóle najlepiej zaśpiewała Patrycja w tej piosence e, Fame M M A.
Barwy.
Ehe, dobra. Fajnie, że tu ktoś siedzi i marnuje życie, ale no patrzcie na tą walkę. Zapowiedź walki. Haribo Ferrari.
Ferrari, ćwiczyć normalnie trzy cztery razy w tygodniu ze mną boks i ćwiczyć jeszcze zapasy z trenerem. I co? Idziemy na dziesiątkę walkę Fame M M A.
Miałem dwa miesiące czasu na przygotowania, ale zaufaj, że zrobiłem więcej treningów w tym czasie niż ty przez całe swoje życie.
Daje sobie radę. Za każdym treningu wypluwa flaki i daje z siebie sto dziesięć procent. Chłopak ma pięć walk, cztery przegrane, jedną wygraną. Jedyną zaletą, jaką ma Amadeusz, to jest jego nieprzewidywalność i, i to tyle, bo z techniki to raczej tam no, nic nie wychodzi.
Ostatnią walkę o, przegrał, był u mnie na dziesięć dwanaście treningów, ale teraz chodzi regularnie na treningi. I myślę, że on teraz wygra tą walkę, jest na sto procent przygotowany na tą walkę.
Widziałem twoje poprzednie walki i twoją cepeliadę. Mam nadzieję, że będziesz tak szybki jak twoja ksywka. No i co? I lecimy. Nic przed tobą nie ukrywam, tak jak mówiłeś na konferencji. Jestem debiutantem i serio trenuję dwa miesiące, także pokażę ci, co potrafi debiutant.
Skończyłeś się, Amadeusz. Przegrałeś. To koniec. Ty głupcze, naprawdę myślałeś, że tak łatwo pozwolę ci się poddać? Ty to ja, ja to ty. Wystarczyło poprosić mnie o pomoc.